Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przeżywamy dwudziestą siódmą niedzielę zwykłą. Na kanwie dzisiejszej liturgii słowa pojawia się motyw jedności małżeńskiej. Oto małżeństwo, które istniało już na kartach Starego Przymierza, jak słyszymy z ust faryzeuszy, którzy pragną pochwycić Pana Jezusa znowu na jakimś słowie i zadają Mu pytanie, czy wolno oddalić mężowi żonę z jakiegokolwiek powodu, wiedzą, że dla Pana Jezusa będzie to pytanie trudne. I to małżeństwo, które już istniało na kartach Starego Testamentu, Pan Jezus właśnie dziś też podnosi jakby o kolejny stopień do rangi sakramentu świętego. Znamiona małżeństwa, jedności, nierozerwalności, wyłączności, dozgonności znajdują potwierdzenie w nauczaniu Jezusa. I chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy dochowując wierności, dźwigają krzyż sakramentalnego, choć może się zdarzyć po ludzku nieudanego małżeństwa. Wyrazić szacunek wobec przeżywających tragedię porzucenia przez małżonka sakramentalnego, a dochowujących wierności raz danemu słowu. Słyszy się dziś dużo o grzechach cudzołóstwa. Zarówno tych, którzy żyją bez ślubu, w związkach na próbę, czy też po rozstaniu z małżonkiem sakramentalnym żyją w konkubinacie czy małżeństwie cywilnym, które dla Kościoła katolickiego nie ma żadnego znaczenia. Jest problem, i to ogromny, wzrostu ilości popełniających grzech ciężki. I to nie jest tak jak w ekonomii, że na przykład przy produkcji jednostek danego produktu w miarę zwiększenia się serii produkcyjnej maleją koszty krańcowe, czyli koszt wytworzenia danego przedmiotu, produktu jest tańszy i jego cena na półkach sklepu zmaleje. To nie jest tak, że ilość popełnianych grzechów ciężkich wpływa na ich ciężar gatunkowy. I nie udzielę sobie, nie udzielę tutaj odpowiedzi, jakie są rozwiązania, Czy nie jest tak, że każdy wierzący jest w jakimś sensie wychowawcą drugiego? Przecież obserwujemy się wzajemnie, wiemy, komu możemy zaufać, kto jest raczej człowiekiem prawym, na kogo trzeba uważać i w pewnej wzajemnej współodpowiedzialności za dobry przykład, to każdy z dorosłych chrześcijan jest odpowiedzialny za wychowanie młodych do życia w rodzinie, do życia w małżeństwie. Osoba samotna, kapłan, zakonnik, przede wszystkim wierni małżonkowie, rodzice, dzieci przekazują pewien depozyt, dobry czy zły przykład kolejnym pokoleniom. W kontekście dzisiejszej Ewangelii, kiedy Pan Jezus właśnie wzmacnia raz dokonany wybór małżonka, a poprzez związanie właśnie władzą kluczy Kościoła Świętego zostało to właśnie uprawomocnione. Jeśli nie możemy zaradzić temu wszystkiemu, niech to będzie też nasza intencja do modlitwy. Dziękuję, prosząc o łapkę w górę, subskrypcję kanału.